Dzisiaj jest piątek, zapraszam na nasz zakątek. szóstego sierpnia jest dziś, Michał Łoś, a nie Ryś. Najważniejsza wiadomość jest taka, otóż odbywa się prezentacja nie byle jaka. Znany wielki projektant mody, uczeń zielonego mistrza Jody. Imię jego nie byle jakie, Blade Mono, masońskie takie. Otóż przenieśmy się na pokaz mody, gdzie faceci bez brody pokazują się w środy. Sraśku, wysłanniku nasz, pokaż co tam w reportażu masz.
Opowiem wam historię z mego życia, mały epizod wyjdzie dziś z ukrycia. Cztery kobiety, które wiele dla mnie znaczą. Odkrywam karty, nie wszyscy to zobaczą. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trend i to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. Pierwsza była zacna, szprycha jak ta lala. Kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle. Lubię czarne laski, o niej właśnie myślę. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trend i to jest...
Witam panie Blajny Mono. Niech mi pan coś opowie o swoich kreacjach i o sobie.
To może jednak o mnie niech opowie, bo to ja jestem jego kreacjami.
O tobie, tak? O tobie, a nie o mnie.
<laughs> Tak, tak.
I, i to jeszcze ja mam o tobie opowiadać, tak?
Mhm.
Sam o sobie opowiedz.
Powiedz, Blajne.
No, to jest mój przyja... Przy... przyjaciel.
Jego słoneczko sam.
San, ale tylko w nocy, na co dzień Antonio.
To.
Spotkałem go pod mostem, tam dokarmiałem pewnego dnia kaczki, no i mm, on w, w gruncie rzeczy to, to on wszystko zjadł.
Och, od razu wszystko.
No a potem to z nim e, różne rzeczy robiłem, tak. I...
Dobrze, ale do sedna sprawy. Niech mi pan powie swoich, o swoich kreacjach i o natchnieniu.
O.
Natchnieniem jestem ja, co tu dużo ukrywać.
No, z reguły to pasjonuję się podglądaniem żuli pod sklepem. Oni bardzo modnie się ubierają i tu czerpię y, moje natchnienie, jak również najpierw pokazuję krytykom moje kreacje jako żeńskie, a potem, potem reklamuję jako męskie.
Dobrze, doszły mnie słuchy, że pan um, użycza swoich strojów zespołowi ich ośmiu. Czy to prawda?
Och, ich ośmiu kocham, ich sweet! Mua, tylko dla nich. Oh.
Tak, te pogłoski są prawdziwe, to prawda. Oni kiedyś do mnie przyszli i powiedzieli po prostu, że jak, jak najtaniej oni są, chcą się ubrać i poszliby pod tęczę, ale im finansów brakuje i mówili, że jakaś dziurawa kurtka, taka tam brudna, jakiegoś tam pampersa na przykład, o.
Przerwę, taką jeansową kurteczkę mam, co już wyszła z mody, ale dałam im.
No i to, to, to daje im jakieś zrzynki, coś tam takiego.
Dobrze, a coś o przyszłości niech pan, pan opowie.
No mi się wydaje, że za niedługo będę musiał zwijać ten biznes, bo, bo ludzie będą nago ciągle chodzić.
Przyszłością jestem jego ja. Ja jestem jego przyszłością. O, ja jestem jego przyszłością.
W sumie no niby będę klepał biedę, ale no będzie mi się to bardzo podobać, tak.
Będziesz klepał chłopców po tyłku zboczeńców.
Dobrze, dziękuję panu za ten, jakże...
Niczego mi nie udowodniono!
<laughs> Nie udowodniono. A co to było, jak tego nieletniego chłopca ośmioletniego w podstawówce? W stawie? Co to było? Co? No, a masz!
Skończcie ten materiał!
Dziękuję państwu, zapraszamy teraz.
Proszę tego nie filmować!
Otóż pokaz mody, ważna rzecz, muzyka także taką jest. Ich ośmiu, zespół znany? Znany? Mam ochotę na banany.
Jeden z największych radiowych hitów roku dwa tysiące piątego także znalazł się na naszej składance, oczywiście w remiksie przystosowanym do dyskotek. Kelly Clarkson, Behind His Hazel Eyes. Tego numerku na pewno nie można było przegapić.
Фут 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 фристайло. Фут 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 фристайло. Вака макау дам дүттім тари дури дам дүттім тири ти дам дүттім тири дири дам дүтти о о. Ойғана шыққан бүлдірген, қырғада өскен бүлдірген, айналайын қыздар ау, қадіріңді кім Білген, о әуе, сүйесің бе, бәрін тастап сен маған тиесің бе? Дири дири дам дуттум тари дури дам дуттум рүтти рүтти дам дуттум дири дири дам. Ойға шыққан бүлдірген, қырға да өскен бүлдірген, айналайын қыздар ау, қадіріңді кім білген? О әуе, сүйесің бе, бәрін тастап сен маған тиесің бе? Дири дири дам дуттум тари дури дам дуттум рүтти рүтти дам дуттум дири дири дам.
Za chwilę sport będzie przed wami. Chłopiarz zachwyci nowymi faktami.
Yo! Witam Państwa, Przemo Chłopiarz, mówię yo wszystkim swoim ziomalom, zapraszam Państwa na sport. W dzisiejszych wiadomościach sportowych opowiem Państwu troszeczkę o zespole parkurniczym, którym jest Mike Skoniu i Dawid E. Zapraszam Państwa na krótki film.
Tak, jesteśmy trzema princami od serca. Połączyła nas miłość do tego, co robimy. Po prostu robimy to, co lubimy i lubimy to, co robimy. Czyli jakoś w tym stylu, tak no. Po prostu no, dość miałem siedzenia w domu przed komputerem i siedzenia na Facebooku, no. Musiałem coś zrobić, ta energia we mnie po prostu buzowała na zewnątrz. Spalił mi się komputer aż prawie, o, w tym jest moc, ja czuję moc. Teraz no, mogę odetchnąć pełną piersią, tak. To, to jest coś. To jest coś.
Parkour, tak? I that's right, to jest to! To jest to, czym żyjemy, nie? No, no inni oddychasz, co nie oddychasz? A my parkurujemy, inni chodzą jeść, inni chodzą do Tomka, a my idziemy po co do Tomka? Że poskakać my po klozecie, po wszystkim, rozniesiemy wszystko, to jest to! My to kochamy, rozumiesz? Kochasz kogoś, no to my parkour kochamy! Widzisz? Widzisz? To jest to, co robimy całymi dniami, nic innego!
Right, my friend!
To jest nasze credo!
To było dobre, to było dobre, nie?
Yeah!
Wymienimy się czapkami?
Fuck!
Siema. Siema, friend.
Rodzice zawsze chcieli, żebym wykształcił się w takim kierunku jakimś porządnym, takim był dobrym zawód miał, taki lekarz jakiś albo parkurnik, o. E, właśnie poszedłem na te studia parkurnicze, tych dwóch fajnych facetów tam spotkałem, to są teraz moje ziomy i my jesteśmy jo. No, o, ja uważam, że ten parkour to jest to, do czego zostałem po prostu stworzony. To mnie tak przenika, że aż gorąco mi się zrobiło, spociłem się. I ja mam tyle tylko do powiedzenia, właściwie nic więcej to ten, no. Naprawdę fajni są.
To jest parkour! To jest parkour! Yeah! Parkour! Parkour!
Cztery osiemnastki tylko w moim parowozie, to jest teraz trendy. <laughs> Tak, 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 dziękuję za ten zarąbisty film. A teraz wszyscy robimy wlot na chatę do Zgreda. Rozniesiemy mu tę całą pogodę. Pogodenko Zgredzie, nadchodzimy. <laughs>
Hello ziomale, witam was z Gret, z Gredek, z Greduszek. Otóż, jak państwu chyba wiadomo, w końcu odczuwacie to na swojej skórze, naszły nas okrutne upały. Czuję to, czuję to tak, że po prostu ka- każdy, po prostu każdy powinien się rozebrać i to byłoby najlepsze dla naszego ciała, ale ja tego nie zrobię, bo się wstydzę przed dziećmi. Moje boskie ciało nie jest dla ich oczu. Te upały, jak powszechnie wiadomo, spowodowane są przez masońskie rytuały, których się dopuszczają te persony.
Nasi eksperci ustalili na tej mapie, że zielony kolor to przede wszystkim masoni. Tam jest ich najwięcej. Zamierzam wyruszyć i przekonać się, czy to prawda, a zobaczycie mnie w filmie Radosław Zgred i Masoński Cyrkiel.
Do końca się zbliżamy, no i wam pomachamy.
Ej, ej, ej! Michał! Ile ty tu siedzisz? Ciągle siedzisz w tym studiu i nagrywasz z tymi swoimi żulami, z tym zgredem parszywym, co mało się nie zabił, i z tym chłopiarzem nałogowcem jednym. Chodź do domu! Szybko! Szybko, bo jeszcze... Już! Już! Szybciej! Już! Ha, tak, proszę państwa, nasi chłopcy są głupi, jak państwo zauważyli, dlatego przyszły odcinek to my poprowadzimy bez tych zbędnych facetów. Pięknego roku!
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, wielkim tirem zajechałaś. Ja się w tobie zakochałem, lecz ty na mnie, lecz ty na mnie nie spojrzałaś. Plastikowa biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię na kolanach. Ty moja plastikowa biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię na kolanach. Do Biedronki przyszedł żuk, okieneczko stuk, stuk, puk, a Biedronka cicho chrząka. Spadaj żuczku, spadaj żuczku, ja mam bączka. Plastikowa biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię na kolanach. Ja ci miłość swą wyznałem, ty z żuczkiem nie zdradziłaś. Ja ci wtedy pokazałem, jaka jest, jaka jest pingwina siła. Plastikowa biedronko, ty moja kochana.